Jedlina Zdrój. Miejscowość położona pomiędzy pasem Gór Wałbrzyskich i Gór Sowich. Z trzech stron otoczona zalesionymi stokami i wzgórzami, osłonięta jest od ostrych wiatrów. Ma łagodniejszy klimat i większe nasłonecznienie od pobliskich miejscowości. Najstarsze wzmianki o mieście pochodzą z XIII wieku, a nazwa wywodzi się od rosnących tu wówczas wspaniałych lasów jodłowych. Była to wtedy osada drwali należąca do Bolka I, księcia świdnińsko-jaworskiego. W XVI wieku odkryto pierwsze źródła wody mineralnej, a w XVIII uznano je za lecznicze i zaczęto korzystać na większą skalę. W 1723 roku osada stała się uzdrowiskiem. Źródło od imienia Charlotty, żony Hansa Christophera barona von Zertos, właściciela Jedlinki, nazwano Charlottenbrunn. Ta zaciszna miejscowość była świadkiem niezwykłych wydarzeń: wojen śląskich, rewolucji przemysłowej czy tajnych działań niemieckiej organizacji todt. Zespół pałacowo-hotelowy Jedlinka skrywa sekrety bogatych fabrykantów, intrygi i pojedynki dworskie, ukryte skrzynie pełne skarbów oraz niewyjaśnione tajemnice II wojny światowej. Zapraszamy w podróż do tego tajemniczego miejsca.
Jedliński pałac powraca pomału do świetności. W XVIII wieku był własnością austriackiego feldmarszałka von Sehertosa, który w XVIII wieku wraz ze swoją małżonką, pruską hrabiną Charlottą Maksymilianą von Pichler, założył również jedlińskie uzdrowisko, niegdyś Bad Charlottenbrunn. W XIX wieku majątek należał do bogatego fabrykanta Karla Christera, właściciela jednej z wałbrzyskich fabryk porcelany. Pod koniec XIX wieku właścicielem zostaje podporucznik rezerwy z Wałbrzycha Gustaw Adolf Böhm i to już jest ostatni z przedwojennych właścicieli tego miejsca.
W pałacu ze szczególną starannością odtworzono XIX-wieczny wystrój. Zwiedzając można podziwiać bogate sztukaterie sufitów, oryginalne zachowane podłogi, unikatowe wyposażenie wnętrz oraz zbiory i kolekcje dotyczące heraldyki i genealogii. Można tutaj świetnie odczuć atmosferę XIX wieku.
W czasie wojny rozegrały się tutaj jedne z najbardziej tajemniczych zdarzeń. Od kwietnia 1944 roku pałac zostaje obiektem utajnionym. Swoją siedzibę znalazła tu organizacja todt, budująca podziemny kompleks Riese w Górach Sowich.
Jedną z pałacowych sal wyposażono w niemieckie sprzęty pochodzące z II wojny światowej, inscenizujące pracę sztabu organizacji nad projektem. Jedną z atrakcji przyciągających do Jedlinki rzesze turystów są widowiska historyczne. Inscenizacja Spalona Ziemia to rekonstrukcja przykładowej bitwy rozegranej na jednym z frontów I wojny światowej. Szczegółowo przygotowana scenografia pola bitewnego oraz wprowadzenie do scenariusza wątku drabinek, peryskopów okopowych, szpitala polowego czy ataku gazowego spowodowała, że uzyskano efekt typowej wojny okopowej. W inscenizacji udział wzięły grupy rekonstrukcyjne z Malborka, Przemyśla i Radomia oraz Niemiec, Słowacji i Czech.
Rekonstrukcje są cyklicznymi imprezami u nas tutaj organizowanymi przez Zespół Pałacowo-Hotelowy. Oprócz tego co roku organizujemy Festiwal Ciasta i Wina. W tym roku będzie to 15 września, 25 sierpnia z kolei będzie organizowany Festiwal Zupy. Będzie to organizowała gmina Jedlina, ale część właśnie będzie też również u nas. Oprócz tego organizujemy wraz z uzdrowiskiem i z gminą bale charytatywne. W najbliższym miesiącu będzie również konkurs Dolnośląskie Zamki i Pałace. Jest to również cykliczna impreza dla młodzieży gimnazjalnej.
Jeżeli chodzi o hotel, w którym się znajdujemy, powstał on dokładnie 2 lata temu, ponieważ zaczęliśmy renowację pałacu i pomyśleliśmy sobie, że turyści, którzy do nas przyjeżdżają nie tylko z Polski, ale i z zagranicy, chcieliby również zostać tutaj nie tylko na jeden dzień, ale troszeczkę dłużej, ponieważ mamy bardzo ciekawą architekturę i przyrodę i czują się tutaj na tyle wspaniale, że wpadliśmy na pomysł, żeby uruchomić hotel.
Pałac Jedlinka organizuje wyprawy w czasie. Są to wycieczki po naszych zabytkach tutaj w okolicy. Jest to, można przejść właśnie, zwiedzić z przewodnikiem Pałac Jedlinka. Oprócz tego w wycieczkę tą wchodzi również zwiedzanie Zamku Grodno oraz Sztolni Walimskiej.
Jeżeli nie zdecydują się Państwo na wycieczkę z przewodnikiem, możecie wykorzystać sobie naszą wypożyczalnię rowerów. Są bardzo ładne właśnie trasy rowerowe. Możecie Państwo skorzystać również z usług Centrum Rekreacyjno-Sportowego w Jedlinie Zdroju, jak również z torów saneczkowych i parków linowych. Zapraszam serdecznie do naszego mini spa. Jest to sauna i jacuzzi, w którym możecie się Państwo zrelaksować. Oprócz tego mamy jeszcze część rekreacyjną w uzdrowisku. Jest to pawilon zdrojowy, gdzie możecie Państwo skorzystać z kapsuł Body Space. Jest to bieżnia, rowerek i steper. Można tam sobie poćwiczyć. Oprócz tego można skorzystać z bilarda, z gry w bilarda. Można przyjść tutaj do nas do restauracji, zjeść sobie jakieś smaczne danie, napić się dobrego drinka.
Jeżeli chodzi o, jak wspomniałem już, o ukształtowanie terenu i położenie samo, to już zostało docenione w latach 30. Przez turystów, kuracjuszy z Berlina, którzy tutaj przyjeżdżali i odwiedzali te tereny. To był taki pierwszy kurort w momencie, kiedy powstała kolej żelazna dla Niemców. Przyjeżdżali z Berlina, raptem w zaledwie 4 godziny byli na miejscu. Czuli się tutaj wspaniale, ponieważ jest mikroklimat, są góry niezbyt wysokie, można sobie super spacerować, zażyć kąpieli słonecznych, czy napić się wyjątkowo zdrowej i smacznej wody, która tutaj jest.
Po wojnie przez wiele lat niestety miejsce zostało zaniedbane i od kilku lat pałac poddany jest intensywnym pracom konserwatorskim i myślę, że efekt tych prac pomału już widać.